Cześć, ja jestem Filip. Ty oglądasz Brudne Brzmienie, a dzisiaj pogadamy sobie o wzmacniaczu VHT Deliverance 120. Tak naprawdę to jest to półprawda, bo pogadamy sobie o pięciu profilach, które powstały w studiu Brudnego Brzmienia oraz sprawdzimy sobie, czy za pomocą tylko pięciu profili możemy uzyskać pełne spektrum możliwości brzmieniowych danego wzmacniacza. Teraz mógłbyś zadać pytanie:
Jezu, Filip, po co zawracasz mi gitarę? Co ja sobie mogę pięcioma profilami zrobić?
spokojnie, wszystko wyjdzie w praktyce. Zawsze wychodzę z założenia, że jeżeli mamy sprawdzać jakiś sprzęt, wzmacniacze, profile, impulsy, wstaw cokolwiek, to po pierwsze musi to być dla nas inspirujące, więc zaraz przejdziemy sobie do trzech klipów, które powstały z użyciem tylko i wyłącznie tych pięciu profili, a następnie zerkniemy sobie w samą sesję, żeby pokazać, jak niewiele tak naprawdę jest potrzebne, żeby uzyskać zadowalające rezultaty. Wszystko, co zaraz usłyszysz, zostało nagrane na dwóch gitarach. Pierwsza to mój siedmiostrunowy Jackson, druga to Edwards Unchung Star. Obie gitary są strojone pół tonu w dół i bez zbędnego przedłużania jedziemy z pierwszym klipem. I jesteśmy już w widoku naszej sesji. Jak widzisz, nie dzieje się tutaj zbyt wiele, tak wbrew pozorom. Mamy tutaj oczywiście perkusję, która jest jedynym płatnym pluginem, którego tutaj używam. Do brzmienia perkusji używam biblioteki Invasion od Get Good Drums, od Adama Noliego Getgooda z zespołu nie Periphery, tylko Red Ceasefire. Daj znać w komentarzu, jeżeli kojarzysz zespół Red Ceasefire. Idąc dalej, mamy po dwie ścieżki gitary przesterowanej na każdy klip. Dwie ścieżki gitary czystej, gitarę czystą prowadzącą, jeśli można to tak nazwać, lekko przybrudzoną, ścieżkę basu oraz gitary solówkowe. Zaczynając od gitar czystych, nie dzieje się tutaj zbyt wiele. To, co tutaj mamy, to jest profil Dynamic Gain, który jest zdecydowanie najbliższy brzmieniu czystemu, które może wejść troszkę w taki edge of breakup. Wszystko zależy od tego, ile dasz sobie tutaj gainu. Jak widzisz, ustawienia dla mojego czystego brzmienia troszkę wycofany środek, reszta jest praktycznie zachowana w neutralnym położeniu. I zobaczmy sobie, jak brzmią te czyste gitary same z siebie. Nie dzieje się tam zbyt wiele, jest to głównie podkład pod melodię.
Starałem się artykulacją pokazać tutaj zakres dynamiki tego profilu, gdzie w zależności od tego, jak kostkujemy, jesteśmy w stanie uzyskać bardziej przybrudzone brzmienie. Idąc dalej do gitar przesterowanych, mamy tutaj do czynienia z profilem Riffmeister, który jest moim absolutnie ulubionym profilem z całego tego pakietu. Dosłownie przy pierwszym uruchomieniu w Tonexie nie byłem w stanie odłożyć gitary przez dobrych kilka godzin. Dodatkowo mam tutaj nałożoną dedykowaną odpowiedź impulsową paczki VHT. Oczywiście w zależności od tego, jaką sam odpowiedź impulsową zastosujesz, możesz uzyskać diametralnie inne brzmienie. Wszystko zależy tutaj od ciebie i od tego, jakie impulsy są w twoim posiadaniu. I gitary same z siebie brzmią w ten sposób. Jak zdążyłeś zauważyć, nie dzieje się tutaj zbyt wiele, jeśli chodzi o sam miks, bo zastosowane tutaj przeze mnie są tylko wycięcie dołu, wycięcie góry, podbicie delikatnie dolnego pasma, żeby nie było ono dudniące, a jednak nadal istniało. I jest to praktycznie wszystko, co musiałem zastosować, żeby wkleić to w mój miks. Jeszcze raz w całości brzmi to tak. Mamy tutaj jeszcze gitarę solową, która napędzana jest profilem VHT Deliverance 120 FAT. Jest to bardziej nasycony profil, idealny do grania solówek, zwłaszcza z zastosowaniem efektów typu delay, reverb czy modulacje tonexowe. Tak naprawdę wszystko, czego potrzebujesz, żeby być domorosłym Petruccim, znajdziesz właśnie tutaj. I to by było na tyle, jeśli chodzi o pierwszy klip. Nie ma tego zbyt wiele, bo nie potrzeba tego wcale zbyt wiele, żeby uzyskać dobry rezultat. Przejdziemy sobie teraz do drugiego klipu, który będzie troszkę bardziej gruzujący.
Jak zdążyłeś zauważyć, drugi klip rozpoczyna się niezbyt przesterowaną gitarą. Jest tutaj zastosowany profil Mid-Gain, który jest idealną bazą do kreowania mniej lub bardziej przesterowanego brzmienia. Wszystko zależy od tego, jaką stosujemy artykulację, czy dodatkowo jeszcze będziemy ten profil dopalać, czy to fizycznie efektem, czy wtyczką VST zapiętą przed Tonexa. Ponownie dedykowana paczka VHT, sama gitara brzmi tak. Bardzo proste brzmienie, bardzo skuteczne. Na gitarach już mocniej przesterowanych mamy ponownie ten sam profil co wcześniej. Jest to profil Riffmeister. Ustawienia są te same co w pierwszym klipie, idealnie się to sprawdziło w troszkę bardziej dynamicznym stylu. Same gitary brzmią tak. Mamy tutaj jeszcze dodatkowo przeszkadzajki z lewej, prawej strony. Jest tutaj zastosowany ponownie profil VHT Deliverance Fat. Nie dzieje się tu zbyt wiele. Mamy tutaj głównie nałożone efekty modulacyjne z Tonexa, Rotary oraz Delay i takie ambientowe przeszkadzajki brzmią następująco. Na samym końcu zastosowany mamy jeszcze jeden profil, ostatni z pakietu, który dodatkowo został dopalony przez Way Huge Swollen Pickle i jest to profil VHT Deliverance End. Brzmi on następująco. I mógłbyś się zastanawiać, ale w sumie po co mi takie gruzowisko, skoro w ogóle nie ma w tym żadnej selektywności. Chodzi o to, żeby mieć troszkę zabawy w życiu. I w całym kontekście miksu, jeszcze z dodanym przesterowanym basem, z perkusją, odnajduje się to właśnie tak. W tego typu brzmieniu chodzi nie tylko o samą bazę, którą oferuje Ci profil, ale też o możliwość zastosowania tego brzmienia jako dodatkową warstwę. Jeżeli byś potrzebował na przykład pogrubić jakieś riffy na pojedynczych dźwiękach albo zastosować jakąś interesującą ambientową teksturę, to tego typu brzmienie, myślę, odnajdzie się idealnie. I po przejściu przez to gruzowisko, myślę, że czas na trzeci klip.
Jak zdążyłeś zauważyć, mamy tutaj do czynienia z absolutnie najbardziej klasycznym brzmieniem, jakie można uzyskać. W 100% jest za to odpowiedzialny właśnie wspominany wcześniej profil Mid-Gain, który ma dość wysoko odkręconą gałkę gain mimo wszystko. Daje to idealne brzmienie do riffów w stylu lat 80., brzmień hard rockowych, heavy metalowych. Odnajduje się w tym idealnie. Bardzo lubię tego typu brzmienie. W moim sercu odnajduje się to idealnie. Pasuje mi to pod łapę. W przypadku brzmienia solowego mamy tutaj ponownie profil VHT FAT z nałożonymi wszystkimi możliwymi efektami, jakie Tonex oferuje. Oczywiście nie byłoby to lata 80. bez zastosowania chorusa, delay, reverb, czego chcieć więcej. Jest to brzmienie troszkę inspirowane George'em Lynchem, jeżeli oglądałeś kiedykolwiek jego instruktażowego VHS-a z lat 80. Daj znać w komentarzu, jeżeli też miałeś problemy z graniem wielkich stretchy, które oferował w swoich instruktażach. I samo brzmienie ma się tak. Od razu czuć lakier do włosów, od razu czuć prawdziwego glam rocka. Zdecydowanie jest to bardzo wszechstronny profil, jeśli chodzi o granie solowe. I tym sposobem dotarliśmy do końca naszej demonstracji pięciu profili VHT Deliverance 120. Myślę, że bez żadnego problemu można uzyskać dowolne brzmienie, jakie nam się wyobrazi w naszej głowie za pomocą właśnie tych pięciu profili. Nie wspominając już o tym, jak nieograniczone możliwości dają różne odpowiedzi impulsowe, które pozwolą Wam dopasować brzmienie pod Wasze potrzeby. Link do profili znajdziecie oczywiście w opisie pod filmem. Lajkujcie, subskrybujcie i widzimy się w następnych filmach. Wy oglądaliście Brudne Brzmienie. Mówił do Was Filip. Na razie.